Pudle. Nie mogłam z tego wyjść. Jedna paskudna kobieta mnie w nim uwięziła. Wtedy nagle przyszedł mój zbawca. Koteczek. Odsunął pudło, kawałeczek po kawałku. Tak, że mogłam wyjść. Hurra, jakże ja byłam tak temu kotkowi wdzięczna. Pamiziałam go. Pamiziałam go. Położyłam się koło niego. Wtedy magicznie poje- zaczęło pojawiać się na mnie. Bardzo wdzięczna kotkowi. Naprawdę. Miałam już wszystkie rzeczy, które można było dostać na świecie. Ta paskudna właścicielka pomachała mi i powiedziała: hej, piękna, chyba pójdziesz za mną na lunch? Ja odparłam swojej skromności. No dobra, ale już, już nie uwięziaj mnie pod kopułą. Wtedy ona się zdziwiła i pomyślała: kurczę, to ona, ale piękna jest. I wtedy wszyscy obydwie żyłyśmy w pokoju i szczęściu. Na tym się kończy niestety moja historia, ale jeśli bardzo chcecie obejrzeć jeszcze jeden odcinek, to mogę go nakręcić dla was, jeśli zostawicie łapkę w górę. No to pa pa!